Kłamstwo ma krótkie nogi i za kłamstwo na temat Mateusza Morawieckiego Platforma Obywatelska musi teraz przeprosić. To decyzja Sądu Okręgowego w Warszawie. Przeprosiny mają być opublikowane na profilu partii w serwisie X, dawny Twitter, i pozostawione tam przez 21 dni.
Przeprosiny. Platforma Obywatelska Rzeczpospolitej Polskiej niniejszym przeprasza pana premiera Mateusza Morawieckiego za naruszenie jego dóbr osobistych we wpisach, nagraniach zamieszczonych i rozpowszechnionych na portalu społecznościowym Twitter w dniu 13 lutego 2023 roku, polegające na rozpowszechnianiu zmanipulowanej wypowiedzi powoda o treści Polska jest gotowa do odmrażania, poprawiania relacji rosyjsko-polskich, jako treści prezentującej stanowisko powoda, gdy tymczasem wypowiedź ta była elementem większej całości. Przeproszenie niniejsze jest publikowane w wyniku przegranego procesu sądowego.
Sprawa dotyczyła opublikowanego w lutym 2023 roku spotu Platformy Obywatelskiej. Umieszczono w nim wyciętą z kontekstu wypowiedź Mateusza Morawieckiego, która miała wskazywać na rzekomą prorosyjskość premiera. Tak naprawdę Morawiecki cytował przewodniczącego PO Donalda Tuska z 2008 roku. Tak wtedy zareagował Morawiecki.
Hejt stop. Wyłączcie swoje manipulacje pisane cyrylicą.
Morawiecki pokazał zmanipulowany przez PO fragment oraz swoją pełną wypowiedź.
Polska jest gotowa do odmrażania, poprawiania relacji rosyjsko-polskich. Donald Tusk był z wizytą u prezydenta Putina. I wtedy właśnie, równo 15 lat temu, powiedział, że Polska jest gotowa do odmrażania, poprawiania relacji rosyjsko-polskich.
Gdy prawda wyszła na jaw, nagranie szybko zniknęło z konta PO. Wyrok sądu nakazuje wpłatę kwoty 20 tysięcy złotych na rzecz Caritas Polska oraz pokrycie kosztów procesu sądowego.
Gratuluję tej wygranej i mam nadzieję, że będzie to nauczka dla Platformy Obywatelskiej, że może lepiej słów Donalda Tuska nie warto przypisywać innym politykom, tylko wziąć za nie odpowiedzialność, bo to dobra okazja, żeby przypomnieć, że to Donald Tusk był odpowiedzialny za reset z Rosją.
Kłamstwa i manipulacje towarzyszą tej partii od wielu lat. Dlaczego? Odpowiedzi trzeba szukać u byłego polityka Platformy Obywatelskiej Janusza Palikota, który w 2021 roku radził ówczesnej opozycji, m.in. Platformie.
Janusz Palikot radzi opozycji, jak wygrać z PiS. Przygotował listę fake newsów do wypuszczenia. Tematów jest mnóstwo, ale potrzebna jest konsekwencja, nawet najbardziej absurdalna. Nie wygra się z nimi obroną prokuratorów i sędziów oraz innych nielubianych grup.
Reguła o potrzebie kłamania była potrzebna Platformie do przykrycia 8 lat rządów Zjednoczonej Prawicy.
W czasach pierwszego Tuska mieli Palikota, który miał na celu przykrywanie tych kłamstw swoimi Happeningami, tymi skandalicznymi sytuacjami, w jakich brał udział. Dzisiaj Tusk wykorzystuje do tej roli Giertycha, Zembaczyńskiego.
O potrzebie kłamania w celu osiągnięcia politycznych sukcesów mówił europoseł Marek Belka.
I mam wrażenie, że trzeba w polityce, i to jest strasznie gorzkie, co mówię, kłamać. Po prostu kłamać i nie to, że kłamstwo ma krótkie nogi, tylko ma szybkie nogi. Innymi słowy, trzeba jedno kłamstwo przykryć szybko drugim kłamstwem, tak żeby o tamtym pierwszym ludzie zapomnieli.
Ekonomista Bogusław Grabowski, kojarzony z Platformą Obywatelską w 2023 roku, przyznał, że kłamstwo to jedyny sposób, by wygrać z Prawem i Sprawiedliwością.
Czy pan proponuje dzisiaj opozycji, słuchajcie, chcę, żeby PiS przegrał, więc musicie troszeczkę nakłamać?
Panie redaktorze, tak, dokładnie tak. Panie redaktorze.
Opozycja, liderzy mają kłamać?
Panie redaktorze, najważniejszym celem dla opozycji jest odsunięcie PiSu od władzy.
Te eksperckie rady najwyraźniej zostały przyjęte przez Platformę, która w ostatnich wyborach parlamentarnych obiecała 100 konkretów, a więc 100 obietnic do zrealizowania przez pierwsze 100 dni rządów.
Do których przystąpimy dzień po wygranych wyborach.
Tych 100 konkretów nie udało się zrealizować ani w 100 dni, ani w rok, ani teraz, po półtora roku rządów Donalda Tuska.
Wszystkie te zapowiedzi odeszły do lamusa. To bardzo cyniczne podejście do polityki.
Które, jak widać, od lat się nie zmienia. Zresztą dla niektórych polityków Platformy dwa razy obiecać, to przecież jak raz dotrzymać.
Dwa razy obiecać, to tak jak raz dotrzymać. A poza tym obietnice polityczne wiążą tylko tych, którzy w nie wierzą.
Zresztą sam lider PO nieraz udowodnił, że potrafi zmieniać zdanie w zależności od sytuacji.
Było też pytanie o mur. Ja nigdy nie mówiłem, że mur nie powstanie. Mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu 3 lat.
Nie wybieram się do Brukseli.
Przychodzę tu do Brukseli z kraju, który głęboko wierzy w sens zjednoczonej Europy.
Przyjmuję podniesienie wieku emerytalnego do 67 roku życia dla mężczyzn i kobiet. Tłumaczyliśmy, dlaczego jest to konieczne.
Nie będziemy podnosić wieku emerytalnego po wygranych wyborach.
Liberałowie w Polsce też poczuli się taką grupą wyjątkową, która ma wieczny immunitet, im wolno więcej, bo oni są oświeceni, bo oni prowadzą Polskę do Europy, więc konserwatystów można przedstawiać w złym świetle, można kłamać, można ich oczerniać na dowolny sposób. Jest to więc takie systemowe i immanentne. To wypływa z ich wewnętrznego przekonania. Skoro są lepsi, to ich kłamstwo jest jak prawda.
Taki styl prowadzenia polityki każe sugerować, że powinniśmy mówić o systemowym kłamaniu, w którym cel jest jeden – dojście do władzy.
Cóż szkodzi obiecać?
Łukasz Żmuda, Republika.